Dzień dobry Polsko, dzień dobry w ten piękny i słoneczny dzień, dzień dobry z Tajlandii. A co ja tu będę robił o poranku? No jak to co? Pranie, pranie kochany, pranie, pranie, przyszedłem tutaj już nasze brudy wrzuciłem, ciemne, ciemne, do tego mamy tako dwie saszeteczki kupione, grosiki to kosztuje, naprawdę grosiki, jedną wlejemy sobie tutaj, jedną wlejemy sobie tutaj, drugie wlejemy sobie tutaj według instrukcji obsługi, chociaż można byłoby wlać tylko jedno, to potem wywalę do kosza. No i zobaczcie teraz, moi mili kochani, bo to jest najważniejszy punkt programu. Najważniejszy punkt programu brzmi tak: 20 batów za pranie. No powiem wam, że 10 batów to złote 20 wychodzi. <laughs> Czyli 2,40. No dobra, no to wrzucamy 10 batów do maszynki. I jeszcze dyszka, 10 batów do maszynki. No i co? Maszynkę zamykamy. I co? I maszynka robi start. Popstrykała, pomierzyła, poważyła, wyliczyła, godzina 2 minuty. Danielu, przyjdź za godzinę i 2 minuty. No i 2,40 za pranko, to jest dobra cena. To jest, panie, dobra cena. Tylko weź tutaj, panie, jeszcze wodę włącz, żeby nie było, że mnie na sucho pranie tutaj robisz. Ważyło, ważyło, myślało, myślało minutę i wymyśliło, że puściło wodę. Także myślę, że za chwileczkę coś się zacznie dziać. Dobra, to ja spadam do roboty, a to niech się pierze. Za godzinkę wracamy.